Czarno-biała animacja 3D przedstawiająca miasto. Szeroki chodnik, po jego obu stronach wieżowce, cienie postaci, pary z dzieckiem, kobiety z psem przewodnikiem, starszego mężczyzny, ludzi z telefonami i teczkami, mężczyzny na wózku inwalidzkim. Na tym tle pojawiają się duże niebieskie hasła. Lokalna społeczność, samodzielność, rozwój. Poniżej tytuł filmu. Deinstytucjonalizacja, dobre praktyki, piecza zastępcza. W filmie prezentowane są ujęcia ukazujące działalność rodziny zastępczej w Gliwicach, Centrum Pieczy Zastępczej i Wspierania Rodziny w Gliwicach oraz placówki opiekuńczo-terapeutycznej w Bytomiu. Wnętrze mieszkania wypełnionego regałami z książkami i zabawkami, kobieta przytulająca dzieci, małe dzieci bawiące się na podłodze klockami, dzieci bawiące się na dworze, na huśtawkach i zjeżdżalniach w piaskownicy, chłopiec jeżdżący na specjalnie przygotowanym trójkołowym rowerze, kobiety czytające z dziećmi książki, mężczyzna pomagający chłopcom w nauce, widok z lotu ptaka na budynek i teren placówki opiekuńczej. Jednym z najbardziej wrażliwych aspektów polityki prorodzinnej w Polsce jest problem adekwatności wsparcia dla dzieci pozbawionych opieki rodziców biologicznych. Od dawna za najwłaściwszą formę pieczy uważa się rodziny zastępcze. Wsparcie powinno więc zmierzać do tego, aby każde dziecko mogło wychowywać się w rodzinie lub środowisku zbliżonym do rodzinnego. Ubrany w marynarkę mężczyzna w średnim wieku na tle auli wykładowej, profesor nadzwyczajny doktor habilitowany Mirosław Grewiński, rektor uczelni Korczaka, prezes Towarzystwa Wiedzy Społecznej, prezes Polskiego Towarzystwa Polityki Społecznej.
Piecza zastępcza stanowi przykład zdeinstytucjonalizowanej formy wsparcia rodziny w Polsce i trzeba powiedzieć, że w ostatnich kilkunastu latach dużo zrobiliśmy w tym zakresie. Natomiast problemem jest to, że niestety nie ma zbyt wielu chętnych na to, aby prowadzić te rodzinne szczególnie formy pieczy zastępczej. W związku z tym trzeba wykonać bardzo dużą pracę upowszechniającą i promującą jak gdyby ten model wsparcia rodziny i opieki nad dzieckiem, który niestety w Polsce nie jest szeroko stosowany. I proszę zwrócić uwagę, że większość rodzin ma charakter spokrewniony, a nie spokrewniony. W związku z tym trzeba szukać innych form upowszechniania i promocji tej właśnie usługi.
Elegancko ubrana kobieta w średnim wieku na tle budynku. Joanna Jeleniewska, zastępca dyrektora Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej Województwa Śląskiego.
Wychodząc naprzeciw wyzwaniom, jakie niesie za sobą proces deinstytucjonalizacji, podjęliśmy decyzję o utworzeniu Regionalnego Centrum Wsparcia Pieczy Zastępczej.
Jest to miejsce szybkiej diagnostyki i terapii dla dzieci przebywających w rodzinach zastępczych na terenie naszego województwa, ale jest to też miejsce wsparcia rodziców zastępczych oraz organizatorów pieczy zastępczej na terenie naszego województwa. Zależy nam na tym, żeby maksymalnie wzmocnić rodzinną pieczę zastępczą, bo rodzinna piecza zastępcza to jest element niezbędny do tego, żebyśmy mogli stopniowo zmniejszać miejsca i ilość dzieci, które przebywają w pieczy instytucjonalnej.
Na białym tle logotypy. Logotyp Funduszy Europejskich. Niebieski prostokąt z żółtą, białą i czerwoną gwiazdką. Flaga Polski, biało-czerwony prostokąt. Logotyp województwa śląskiego. Cztery faliste, prawoskośne, kolorowe linie ułożone jedna pod drugą. Żółta, zielona, niebieska, czarna. A obok nich napis Śląskie. Flaga Unii Europejskiej. Niebieski prostokąt z okręgiem z żółtych gwiazdek w centrum. Poniżej informacja o treści. Film współfinansowany został przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach POWER 2014-2020. Projekt pod nazwą Kooperacje 3D – model wielosektorowej współpracy na rzecz wsparcia osób i rodzin. Poniżej, na dole białej planszy logotyp Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej Województwa Śląskiego. Ułożone jeden za drugim cztery kolorowe kwadraty z centralnie umieszczonymi białymi literami R, O, P, S.